Cześć, witajcie. Dzisiaj będę Wam mówić o gwieździe międzynarodowej, jednym z najbardziej utalentowanych i docenianych na świecie francuskich aktorów, który podbił właściwie cały glob. Ale tak dużo, jak ostatnio mówi się o jego talencie, tak samo sporo mówi się na temat kontrowersji wokół jego osoby. I o ile przez lata był takim niepokornym, ale zdolnym, wiele mu wybaczano. Natomiast w pewnym momencie chyba jednak szala zaczęła się przechylać w tę stronę, kiedy kontrowersje wzięły górę. Jak wyglądało życie Gerarda Depardieu? Czemu miał tragiczne kontakty ze swoim synem? Jak to znosił? Jak to się stało, że w ogóle stał się aktorem, mimo że pochodzi z rodziny bardzo ubogiej i związanej z artyzmem właściwie w ogóle? A także jak ostatnie oskarżenia wielu kobiet o to, że nie zachowywał się delikatnie rzecz ujmując względem nich, odpowiednio wpłynęły na jego karierę, a także jakiego w ogóle kraju jest obywatelem, dziś Wam zdradzę, więc jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak wyglądała ścieżka jego kariery i życie prywatne, nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was do oglądania oczywiście. Gerard Depardieu urodził się 27 grudnia 1948 roku. Wychował się, jak już Wam powiedziałam we wstępie, w bardzo biednej rodzinie. Był trzeci z sześciorga rodzeństwa i nawet asystował matce przy kolejnych porodach, ponieważ ona rodziła po prostu dzieci w domu. Jako dziecko był niepiśmienny, nie potrafił czytać ani pisać. Dopiero w dużo starszym niż teraz jesteśmy do tego przyzwyczajeni wieku nauczył się. O swoją rodzinę opisywał jako taką, która więcej czasu niż na rozmowę poświęcała na ciągłe kłótnie i niesnaski. Dlatego sam już jako nastolatek wyjechał z domu. A ponieważ, jak się domyślacie, trudno było mu zdobyć dobrą pracę bez wykształcenia, no to stał się drobnym rzezimieszkiem, popełniał różne przestępstwa. Kino i teatr sprawiły jednak, że postanowił wyjechać do Paryża, a tam zająć się aktorstwem. Choć początkowo pomysł ten był irracjonalny, szybko okazało się, że faktycznie w tym chłopcu drzemie do tego niesamowity potencjał. Swoją karierę rozpoczął w teatrze objazdowym i ten zmienił jego życie, bo zaczął bywać w teatrach, poszedł na terapię korygującą pamięć i dykcję, a także rozczytał się w klasycznej literaturze. Zwrócił na siebie uwagę rolą w komedii kryminalnej Jaja z 1974 roku, a za rolę w dramacie Ostatnie Metro dostał pierwszego w życiu Cezara. I tak naprawdę już wtedy zwrócił na siebie oczy świata, ale w Hollywood grywał raczej rzadko, o ile w ogóle, i w pewnym momencie jednak przyszła i dla niego taka rola przełomowa i była to Zielona Karta, film z Andie MacDowell.
To on dał mu popularność za oceanem, a ogromnym sukcesem była także rola w filmie Andrzeja Wajdy Danton. Potem było jeszcze wiele filmów, które z tym aktorem możemy nazwać takimi, które zapadały w pamięci, takie jak Wszystkie poranki świata, Tata i Małolata, Plotka, Widok. W sumie zagrał w ponad 180 filmach i współpracował z najlepszymi reżyserami, robiąc światową karierę. Warto oczywiście wspomnieć także film, który przyniósł mu sympatię całych rodzin, również tej najmłodszej publiczności, mam tu na myśli oczywiście serię filmów Asterix i Obelix. Jest także reżyserem oraz producentem. Natomiast jego życie prywatne, jak już słyszeliście, było burzliwe od młodości i właściwie nigdy się to nie zmieniło. Sam zresztą przyznawał, że niejednokrotnie zdarzało mu się igrać z losem i ja Wam teraz powiem przy jakich okazjach. Ma za sobą kilkanaście wypadków motocyklowych, niektóre pod wpływem alkoholu, co oczywiście oburzało opinię publiczną. Pięciokrotnie wszczepiano mu bypassy serca, ponieważ miewał też zawały. Miał wypadek na pasie startowym w Madrycie, gdy jego samolot uderzył w Boeinga. A w samolocie też zdarzało mu się kiedyś wysikać na korytarzu, kiedy podszedł do stewardessy w trakcie startu i powiedział, że chce skorzystać z toalety. Każdy, kto lata samolotem, wie, że w trakcie startu i lądowania z toalety się nie korzysta, bo trzeba być przypiętym pasami. Jest to najmniej bezpieczny moment w całym locie, mogą zdarzyć się różne turbulencje, perturbacje, w związku z czym po prostu trzeba tę chwilę siedzieć grzecznie na pupie, poczekać, aż pilot wciśnie, że już można wstawać z fotela i wtedy można sobie sikać do woli, ale aktor nie chciał czekać, dlatego uraczył wszystkich widokiem siebie sikającego publicznie. Później chyba doszło do niego jakieś otrzeźwienie, że może nie do końca było to na miejscu, bo komentował. Nie jestem potworem, ale po prostu człowiekiem, któremu chciało się sikać. Nie krył także, że kilkanaście razy siedział w więzieniu. Ale mówił, że nawet gdy zdarzało mu się okradać ludzi, zawsze okradał tych bogatych i złych, nie dodając przy tym, że skoro taki z niego Robin Hood, to czy oddawał to biednym? Być może to on był biedny i na tym ta jego Robin Hoodowość miała polegać. Nawet przeczytałam w jednym z artykułów, że zarabiał na życie jako męska prostytutka. Nie wiem, czy to już nie jest za grube, no ale tak napisano, więc wam przytaczam. Ale sam też komentował, że zdarzało mu się w ciągu dnia wypijać na przykład 14 butelek wina, co stanowi więcej niż pół butelki na godzinę, jeśli chodzi o dobę. Tak więc mocne to jest. Ale Francuzi właściwie wszystkie te skandale jakoś mu wybaczali. Tak jak Wam powiedziałam we wstępie, chyba sądząc, że jest to taki niepokorny typ, troszeczkę bandyta, troszeczkę zadzior, ale przecież nasz, taki utalentowany. Nazywano go nawet siłą natury, bo był niezłomny i co by się nie działo, czy to wypadek, czy to pijany, czy nie, Gerard sobie radził nieźle. Ostatnie z jego wypadków to chociażby potrącenie na skuterze, kiedy jechał po Paryżu, a także kiedy nietrzeźwy miał wypadek na hulajnodze. Za każdym razem nic mu się nie stało. Być może taką siłę ma z jedzenia, bo na lunch ponoć zjada kilogram mięsa, wypija kilkanaście butelek alkoholu i podobno zaczyna od 10 rano. Zdarzało mu się mieszać wino, wódkę i szampana. A na pytanie, jak zużywa ten nadmiar energii, odpowiadał, że jedząc. No i oczywiście na jego zdrowiu się to odbijało, być może stąd te zawały, bo zatory żylne piechotą nie chodzą, a w pewnym momencie aktor ważył aż 150 kg. Jeżeli chodzi o jego życie prywatne, to to, tak jak Wam powiedziałam, też było bardzo burzliwe. Choć przez 26 lat był w związku małżeńskim z aktorką Elizabeth. Doczekali się dwójki dzieci, syna oraz córki. Ale na początku lat 90. aktor związał się z senegalską modelką Karin, z którą ma córkę Roxanne. Ale chyba miłością jego życia opisuje się aktorkę Carole. Byli razem 8 lat do 2005 roku, a ich związek opisywany był jako dość burzliwy. I choć nawet niektórzy mówili, że mieli momenty naprawdę szczęśliwe, a inne miały być wręcz toksyczne, sama aktorka po latach przyznała, że nie żałuje chwil spędzonych u boku Francuza. W Vanity Fair mówiła, że jest dobrym przyjacielem. Podkreślała też, że wspaniałym aktorem. Miałam niezwykłą okazję poznać Gerarda i żyć z nim. Za nic na świecie nie wymazałabym ani jednej sekundy czasu spędzonego z nim. Bardzo się śmiałam, czasami było to tak niezwykłe. Gerard to samo życie. To nie znaczy, że codziennie życie jest łaskawe, ale przeżyłam kilka niesamowitych chwil, mówiła. A sam Gerard ostatnim takim związkiem oficjalnym, o którym mówił, był ten z sporo od siebie młodszą pisarką Clementine. Niestety, jeśli chodzi o dzieci, tak jak słyszeliście, ma dwie córki i syna, ale relacje z synem nie przebiegały tak, jak życzyłby sobie tego rodzic. Chyba jego syn nie bardzo sobie radził z życiem w cieniu ojca, sam również był aktorem, ale oczywiście zawsze porównywanym do słynnego taty, a na dodatek, mimo że w pewnym momencie deklarował, że właściwie swego ojca nienawidzi, to w wielu aspektach był do niego bardzo podobny, szczególnie w tych kontrowersyjnych wątkach i w tym, jak bardzo chciał używać swojego życia. Od dziecka sprawiał kłopoty, jako nastolatek trafił do więzienia za kradzież, choć pieniędzy mu, jak się domyślacie, nie brakowało. Uniknął także śmierci po wypadku na motocyklu właściwie cudem, jak jego ojciec robił wielokrotnie, ale niestety amputowano mu nogę, a to skończyło się wielką depresją.
Przez to wpadł w szpony nałogu, pił, palił i brał narkotyki. Został skazany za liczne rozboje. I choć miał żonę, niestety był to związek równie burzliwy jak jego życie. Miał z nią córkę, ale niestety ograniczono mu czy odebrano prawa rodzicielskie. Ojca krytykował tak mocno, że robił to nawet publicznie w rozmowie z dziennikarzami. Zarzucał mu, że ten dla kariery i kochanki porzucił rodzinę. I choć zdarzało im się grać razem w filmach, nie mieli co najmniej przyjacielskich relacji. Sam Gerard syna też nie oszczędzał, w wywiadach potępiał jego styl życia, nazywając destrukcyjnym. Jednak jego śmierć w 2008 roku na zapalenie płuc była dla Francuzów szokiem i podobno dla samego Gerarda również. Nie był on w stanie przez dłuższy czas otrząsnąć się po tej tragedii, choć wiele osób komentowało, że na pogrzebie choć czytał fragmenty Małego Księcia, które wcześniej czytał swojemu synowi, zbyt wiele na jego temat nie powiedział, aczkolwiek chciałam zaznaczyć, że dla mnie zawsze takie komentarze, jak ktoś zachowuje się w takich momentach, które są dla ludzi chyba najbardziej tragiczne i najbardziej straszne w życiu, może oceniać taką osobę. Myślę, że akurat prawo do żałoby i przechodzenia jej w taki sposób, w jaki człowiek chce, jest jego świętym prawem i naprawdę myślę, że komentarze na ten temat są po prostu najzwyczajniej nie na miejscu i myślę, że utrata dziecka jest zawsze wielką tragedią i niewielki ma chyba na to wpływ fakt, czy z tym dzieckiem układało nam się świetnie, czy też nie. Ale warto dodać także, zmieniając wątek, że Gerard jest także niezłym biznesmenem, naprawdę bogatą osobą. Ma winnicę, między innymi we Francji oczywiście, ale także w Ameryce Południowej. Jest właścicielem wielu luksusowych restauracji, sklepów, ma także japońskie delikatesy w Paryżu. Jego majątek wyceniano na 200 milionów dolarów. W pewnym momencie jednak życie we Francji przestało mu się podobać, głównie dlatego, że uważał, że Francuzi muszą płacić za wysokie podatki, szczególnie ci najbardziej majętni. I choć jego majątek, jak słyszycie, był tak duży, on uważał, że jest tak, ponieważ jest osobą utalentowaną i pracowitą i w związku z tym nie powinien ponosić takiej finansowej kary za to. Dlatego coraz częściej zaczął przebywać w Belgii, a także Hiszpanii, Maroku i Argentynie, ale to do Belgii najbardziej się przywiązał, bo w 2012 roku złożył wniosek o nadanie mu obywatelstwa belgijskiego. Kiedy on zaczął się wypowiadać na temat podatków francuskich, nawet premier Francji ówczesny nazwał go po prostu żałosnym. I wtedy właśnie aktor postanowił zrzec się francuskiego obywatelstwa, ale belgijskiego nie otrzymał. Przyjął za to rosyjskie i to był chyba początek takiej mniej chlubnej sławy Gerarda Depardieu, bo zaczął chwalić Putina, że zobaczył w nim chuligana i to mu się tak miało spodobać.
A w Soczi w 2013 roku swój paszport osobiście odebrał z rąk Putina. Nabył miejscowość w Moskwie, gdzie często bywał. W 2020 roku przyjął także prawosławie. I o Rosji mówił w samych superlatywach, podobnie wypowiadając się o Białorusi, którą porównywał nawet do Szwajcarii. Jednak kiedy wybuchła wojna rosyjsko-ukraińska, to potępił działania Rosji w tym temacie. Rosyjskiego prezydenta nazwał szaleńcem, a jego zachowanie niedopuszczalnymi ekscesami. Oświadczył też, że nie należy potępiać rosyjskiego narodu za czyny takich przywódców jak Władimir Putin. No i jak się domyślacie, oczywiście spotkało się to z bardzo mocnym komentarzem Kremla. Dmitrij Pieskow, czyli nie byle kto w Rosji, miał powiedzieć, że Gerard Depardieu akurat na polityce nie zna się zbyt bardzo. No więc przestał być Gerard obywatelem Rosji, bo jak widzicie, było mu już nie po drodze. Każdy, kto zadrze z Putinem, myślę, że w Rosji nie może się zbyt komfortowo czuć. No i obecnie aktor jest obywatelem Zjednoczonych Emiratów Arabskich. No a największy kryzys wizerunkowy nastał dla niego w 2018 roku, kiedy przez aktorkę Charlotte Arnold został oskarżony o gwałt. Do niego miało dojść, kiedy początkująca aktorka odwiedziła jego dom. Co prawda, kiedy dotarto do nagrań z monitoringu, Gerarda uniewinniono czy sprawę zamknięto, ale później na nowo ją wszczęto, także na pewno nie była do końca jednoznaczna, ale dała odwagę 13 innym kobietom, by powiedzieć, że co prawda nie były aż tak doświadczone przez tego aktora, natomiast na pewno zachowywał się on w stosunku do nich w sposób, w który zachowywać się nie powinien. Raczej wykorzystując swoją pozycję do tego, by w sposób, na który one się nie godziły, delikatnie rzecz ujmując je podrywać. Miało nawet dochodzić do dotykania ich wbrew ich woli. Francuska telewizja wyemitowała film pod tytułem Upadek Ogra. Ten miał efekt podobny do bomby, ponieważ wielokrotnie pokazywał aktora, który mówił straszne rzeczy o współpracowniczkach i oszczędzał nawet dzieci. To nagranie skłoniło minister kultury do wystąpienia z wnioskiem o odebranie Depardieu orderu Legii Honorowej. I tutaj też zaczyna się taka trochę wojna światopoglądowa, ponieważ, tak jak Wam już powiedziałam we wstępie, Francuzi wiele mu wybaczali, ale ogólnie mówi się, że Francuzi dużo są w stanie wybaczyć właśnie tym popularnym osobom, szczególnie takim, które Francja rozsławiają na świecie. Więc można powiedzieć, że Więcej wolno sławnym ludziom, ale z kolei inne osoby troszeczkę mówią, że na przykład Gerard teraz ma aż tak przechlapane, bo jest tak sławny i wielu osobom po prostu opłaca się mówić o nim źle. Sam prezydent Macron przecież powiedział, że on nie odbierze tego orderu aktorowi, ponieważ nie dotyczy on kwestii obyczajowych. W obronie aktora wystąpiło 50 znanych artystów. Opublikowali oni list otwarty, który ukazał się w dzienniku Le Figaro. Dziś jednak świat się zmienia i na pewno takie przypadki traktowania złego drugiej osoby ze względów seksualnych, czy właściwie jakichkolwiek innych, mobbingu i tak dalej, nie powinny być dopuszczalne. Uważam, że jest to dobrze, natomiast oczywiście warto tutaj dostrzec też pewne ryzyko, że właśnie te popularne osoby bardzo tracą na wizerunku przez oskarżenia, które nie zawsze mają podstawy mocne ku temu, by ich oskarżać. Natomiast w tym wypadku myślę, że jest coś mocno na rzeczy, ponieważ ten właśnie materiał, który w telewizji francuskiej pokazano, obrazował bardzo dokładnie, że Gerard Depardieu bywa bardzo przekraczającą granicę osobą, więc tutaj myślę, że jednak należy za swoje czyny wziąć odpowiedzialność, chociażby jeśli chodzi o taki kryzys wizerunkowy. Sam grał jeszcze w 2022 roku i dzisiaj tych propozycji nie dostaje zbyt dużo, ale czy jest to już emerytura, bo w końcu ma już przecież prawie 80 lat, od 75 w górę zaokrąglamy, więc mogę tak powiedzieć. Więc na odpoczynek czas, tym bardziej, że jak słyszeliście, finanse na pewno się zgadzają. Czy być może właśnie jest to konsekwencja braku propozycji, a nie chęci odpoczynku, tego do końca nie wiem. W każdym razie jestem ciekawa, jak Wy oceniacie całą tę postać. Pamiętajcie, że jest to tylko pigułka z jego życia. Opowiedziałam Wam historię w dużym skrócie, ale jeżeli macie ochotę, zgłębialiście temat, to oczywiście zapraszam do dyskusji w komentarzach. Będzie mi bardzo miło z Wami podyskutować. Zawsze lubię konstruktywnie z Wami rozmawiać i oczywiście zapraszam Was na kolejne odcinki. Proponujcie, o kim powinnam je zrobić. Do zobaczenia. Dzięki, cześć!